Witajcie w kolejnym odcinku Kujawsko-Pomorskich Tras Rowerowych. Dzisiaj czas na trasę po południowo-wschodnich rubieżach województwa. Nazywam się Filip Pietruszewski i zapraszam Was na wycieczkę po Włocławku, Wieńcu i Brześciu Kujawskim. Swoją trasę zaczynam pod Halą Mistrzów, ale Włocławek to nie tylko stolica polskiej koszykówki. Jest tutaj co najmniej kilka obiektów z naprawdę ciekawą historią, które warto zobaczyć. Można to zrobić na rowerze miejskim lub własnym. Te miejskie nazywa się tutaj włowerami. Ja dzisiaj włoweruję na własnym. W dawnym browarze Bojańczyków już od kilku lat działa Centrum Kultury Browar B. To miejsce, w którym są organizowane warsztaty, wystawiane spektakle, organizowane koncerty. Można tutaj także oglądać wystawy. Do czwartego września trwa wystawa Arcywłocławska, wystawa włocławskiego fajansu. Browar należał do rodziny Bojańczyków od chwili powstania, czyli tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku aż do drugiej wojny światowej. Wkrótce po nacjonalizacji został zamknięty. Dzisiaj trudno uwierzyć, że przez kilka dekad to miejsce było omijane szerokim łukiem przez mieszkańców Włocławka. Na szczęście dzisiaj po dawnych magazynach nie ma już śladu. Bulwary nad Wisłą to miejsce, które każdy mieszkaniec Włocławka pokazuje swoim gościom jako pierwsze. Widać stąd najważniejsze symbole architektoniczne miasta, czyli katedrę i most na Wiśle. Tutaj znajduje się też przystań imienia Jerzego Bojańczyka. To jeden z tych Bojańczyków od browaru, ale został upamiętniony przede wszystkim jako działacz społeczny, prezes Towarzystwa Wioślarskiego i bohater wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Jak wiadomo, obrona Wisły w tamtej wojnie miała kolosalne znaczenie. Włocławek może się pochwalić jednym z najstarszych parków miejskich w Polsce. Mowa o parku imienia Henryka Sienkiewicza założonym w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Jego przedłużeniem jest park na Słodowie. Myślę, że czas już wyjechać z Włocławka. Następnym przystankiem na trasie również będzie park. Park Zdrojowy w Wieńcu Zdroju.
Wieniec-Zdrój jest jednym z najmniejszych uzdrowisk w Polsce. Pierwsi kuracjusze pojawili się tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Do Wieńca przyciągnęły ich złoża borowiny i wody mineralnej, a także unoszący się w powietrzu zapach olejków eterycznych wydzielanych przez drzewa iglaste i krzewy rosnące w okolicy. Historia Wieńca jako uzdrowiska mogłaby być dłuższa o kilka dekad, ale dawni właściciele tutejszego majątku nie chcieli o nim słyszeć. Dopiero gdy w okolicy pojawił się uparty Stanisław Smolka, znalazło się rozwiązanie. Skoro kolejni Kronenburgowie nie chcieli zgodzić się na odwierty u siebie, to do pomysłu przekonał Lasy Państwowe, których ziemie sąsiadowały z posiadłością bankierów. Udało się. Cześć, tu Brześć, czyli dawna siedziba książąt kujawskich. Jeżeli powiecie, że jesteście z Bydgoszczy, prędzej czy później któryś z mieszkańców miasteczka na pewno was poinformuje, że Bydgoszcz otrzymała prawa miejskie od Brześcia Kujawskiego. Precyzyjnie mówiąc, to tutaj Kazimierz Wielki wystawił Bydgoszczy akt lokacyjny w tysiąc trzysta czterdziestym szóstym roku. Dzisiaj miasteczko jest niewielkie, ale w przeszłości był to ważny ośrodek życia politycznego. Brześć ma prawa miejskie od tysiąc dwieście pięćdziesiątego roku. To tutaj wychowywał się ojciec Kazimierza Wielkiego, czyli Władysław Łokietek. Łokietek, choć niewielkiego wzrostu, władcą był wielkim. Zjednoczył Polskę po okresie rozbicia dzielnicowego. Od zeszłego roku w Brześciu Kujawskim działa Centrum Kultury i Historii Wahadło. Skąd nazwa Wahadło? Kiedyś tutaj, w tym miejscu, znajdowała się stacja przeładunkowa kolejki wąskotorowej, która jeździła w tę i z powrotem, czyli na Wahadło. Gdy jechałem do Brześcia, minąłem tory kolejowe, które zostały po tej kolejce. Wahadło to też nazwa, która łączy przeszłość z teraźniejszością, ale o tym porozmawiam z Sylwią Czerwińską-Modrzejewską, czyli koordynatorką wystawy w Wahadle. Najprościej byłoby powiedzieć, że pani stworzyła wystawę o dziejach Brześcia, ale biorąc pod uwagę, że ta historia zaczyna się już w neolicie, czyli pięć tysięcy lat przed naszą erą, to, to chyba zdecydowanie nadmierne uproszczenie tego.
To rzeczywiście jest historia Brześcia od neolitu do czasów współczesnych, ale nie tylko Brześcia. Także okolicy Polski, Europy, świata, czyli pokazana jest ta historia przez pryzmat różnych wydarzeń, które wówczas miały miejsce. Oczywiście neolit pojawia się tutaj dlatego, że w Brześciu od tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku do dwa tysiące dziesiątego trwały neolityczne wykopaliska i że ten neolit czasami w europejskich książkach nazywany jest kulturą brzesko-kujawską.
Ale są inne ważne momenty w dziejach Brześcia, na przykład średniowiecze, dlatego tutaj niedaleko znajduje się cała część poświęcona oczywiście Łokietkowi, który się tutaj urodził i przez długi czas był, zanim został królem, był księciem brzesko-kujawskim.
Zrobiliśmy ogromny przeskok w czasie od tego neolitu do czasów Łokietka. Brześć to jest miasto, które leży na szlaku piastowskim i czy ono się na nim znalazło właśnie ze względu na te związki z Łokietkiem, który się tu wychowywał?
Oczywiście. E, oczywiście, no bo Łokietek był Piastem, więc na szlaku piastowskim musiało się znaleźć miejsce, gdzie Łokietek się urodził, wychowywał i gdzie spędził dużo swojego czasu. E, poza tym są takie przypuszczenia, że tutaj spoczywa jego matka Eufrozyna, e, więc mam nadzieję, że my jako koordynator Szlaku Piastowskiego będziemy te treści kultywować i że ludzie będą wiedzieli o Łokietku i jego związkach z Brześciem coraz więcej.
I tak naprawdę od średniowiecza możemy przeskoczyć aż do czasów drugiej wojny światowej i, i współczesności, gdzie widzimy, jak ten Brześć się zmieniał także w ostatnich latach.
Tak, zmieniał się. Mamy dużą część poświęconą kulturze żydowskiej, ponieważ pod koniec dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego bardzo duża część społeczności to byli Żydzi. Więc mamy tutaj odtworzoną żydowską uliczkę i dużo informacji na temat tego, jak Żydzi tutaj mieszkali, co robili i jak wygląda ich kultura.
Ja oglądając tą wystawę chyba najwięcej czasu spędziłem na mapie, gdzie można porównać ten układ urbanistyczny miasta ze średniowiecza i współczesny. A czy pani ma jakiś taki swój ulubiony eksponat, który jest takim, przy którym faktycznie można <laughs> spędzić parę godzin?
To jest trudne pytanie. Rzeczywiście ta mapa jest bardzo ekscytującym miejscem. Ja ukochałam sobie bardzo mocno żydowską uliczkę i brukowany, brukowany kamienisty trakt, który tam się znajduje. Uwielbiam też mały sklepik, do którego można wejść, zaszyć się. Tam jest taki słój z landrynkami, o ile dzieci nie wyjedzą. <laughs> I one są bardzo dobre na handrę, bo są kolorowe i przypominają czasy dzieciństwa. Także ten sklepik chyba jest moim ulubionym miejscem.
To zapraszamy wszystkich do Brześcia na wystawę poświęconą czasom od neolitu niemalże do współczesności. Wahadło to nie tylko centrum kultury i historii, to także restauracja Wajcha serwująca dania kuchni kujawskiej. Mnie najbardziej zaintrygowało danie o nieco rubasznej nazwie ruchańce z fiutem.
Smacznego.
Dziękuję. Na Kujawach, ale też na Pomorzu, na Warmii, na Mazurach rośnięcie ciasta drożdżowego nazywano ruchaniem. W tym przypadku to ciasto drożdżowe smażone na głębokim tłuszczu. A fiut jest syropem z buraków cukrowych. Ale starczy już tego makłowiczowania. Czas się posilić.
Wróciłem do Włocławka. Jestem nad Jeziorem Czarnym. Chyba niewiele osób w regionie wie, że Włocławek w swoim obrębie ma jezioro i strzeżoną plażę. O tym jeziorze krąży podanie, że powstało w miejscu dworu szlachcica o nazwisku Czarny, którego Pan Bóg ukarał za zdradę rodaków. Dwór po prostu się zapadł, a w jego miejscu powstało głębokie jezioro. Nie mam ze sobą sprzętu do nurkowania, żeby sprawdzić, czy to prawda, ale kąpieli w zimnym jeziorze sobie nie odmówię. Do zobaczenia.